Slimming down usually means giving up.
Odchudzanie zwykle oznacza rezygnację, to znaczy rezygnację ze wszystkich ulubionych potraw.
Giving up all your favorite foods, that is. It's why so many of us have given up on dieting.
Dlatego tak wielu z nas rezygnuje z diety.
Now, Forever Living Products changes all that with new Forever Lean.
Teraz zmienia to Forever Living Products z nowym Forever Lean. Forever Lean pomaga Twojemu organizmowi blokować tłuszcze i węglowodany zawarte w potrawach, które uwielbiasz.
Forever Lean helps your body block out the fats and carbohydrates found in the foods you love.
Więc nawet kiedy sobie trochę pofolgujesz, nie skończysz tam, gdzie byś nie chciała.
So even if you indulge a little, it won't end up where you don't want it. Forever Lean reduces your calorie intake naturally with two of nature's most potent blockers, Indian fig and white kidney beans.
Forever Lean naturalnie redukuje wchłanianie kalorii dzięki dwóm potężnym blokerom – opuncji figowej i fasoli zwyczajnej.
The leaves of the Indian fig cactus, commonly known as prickly pear, are loaded with natural fat-binding fibers.
Liście opuncji figowej pełne są naturalnie wiążącego tłuszcz błonnika.
In your stomach, these fibers bond with fat, preventing them from being absorbed by your small intestine.
W żołądku błonnik ten wiąże się z tłuszczami, powstrzymując ich przyswajanie w jelicie cienkim.
Once attached to the fiber, these fats simply pass through your body and are expelled naturally.
Związane z błonnikiem tłuszcze te po prostu przechodzą przez twój organizm i są naturalnie wydalane. Dla kontroli węglowodanów Forever Lean zawiera naturalny wyciąg białkowy z fasoli zwyczajnej.
To curb carbohydrates, Forever Lean contains a natural protein extract derived from white kidney beans. This revolutionary extract inhibits the digestive enzyme that breaks down carbs into simple sugars.
Ten rewolucyjny ekstrakt powstrzymuje enzym trawienny, który rozkłada węglowodany na cukry proste.
Without breaking down, carbohydrates can't be absorbed by your digestive system, so they pass right through, reducing your calorie intake.
Nierozłożone węglowodany nie mogą być przyswojone przez układ trawienny, więc po prostu przez niego przechodzą, zmniejszając tym samym spożycie kalorii.
Now, no dietary supplement can take the place of a healthy diet and regular exercise.
Jasne, żaden suplement diety nie zastąpi zdrowej diety i regularnej gimnastyki.
But then, none of us can expect to cut out all of our favorite foods all of the time either.
Ale też nikt z nas nie może się spodziewać całkowitego wyrzeczenia ulubionych potraw.
Forever Lean works in combination with diet and exercise to help keep your calorie count down even when you give in to a little temptation, so you can indulge without the bulge.
Forever Lean działa w połączeniu z dietą i ćwiczeniami, by pomóc utrzymać w ryzach kalorie, nawet kiedy ulegniesz małej pokusie.
New Forever Lean Dietary Supplement from Forever Living Products.
Nowy suplement diety Forever Lean od Forever Living Products.
Start slimming down without giving up.
Zacznij szczupleć bez wyrzeczeń.